Czy interesujesz się modą?
Na tyle na ile. Za bardzo mnie to nie zaprząta raczej. <laughs>
Ale zdarza ci się przeglądać jakieś blogi albo trendy, chociaż na nadchodzący sezon.
Raczej jest tak, że gdzieś to widzę mimochodem, nie, raczej nie celowo. <laughs>
W takim razie co widziałaś na tę jesień, bo wyglądasz zgodnie z tymi trendami.
Tak? To nawet nie mam pojęcia, że wyglądam zgodnie. Znaczy jesień mi się ogólnie kojarzy z różnymi swetrami ciepłymi, <laughs> z szalikami. I chyba zawsze w taki sposób próbuję się ubierać. Jakoś, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co jest teraz modne w tą jesień akurat. <laughs>
A jaki styl w ogóle ci się podoba? Może u innych ludzi, u jakichś gwiazd?
Ja raczej nie obserwuję życia gwiazd, więc nie wiem, ale raczej luźny styl. Nie chodzę w butach na obcasach na przykład. <laughs>
A gdzie przede wszystkim robisz zakupy?
Jak coś zobaczę fajnego, to nie ma znaczenia, gdzie kupię. Od zwykłych sieciówek po supermarkety i po second handy.
Nawet w supermarketach, co takiego na przykład kupiłaś?
Getry. <laughs>
A w second handach może jakieś fajne adresy w Warszawie?
No zdarza mi się zaglądać do wzorcowni na Chmielnej i na Puławskiej.
I masz jakąś perełkę stamtąd? Coś, co ci się naprawdę podoba?
Ta kurtka. <laughs>
Powiedz, co masz dzisiaj na sobie, jakie to są marki, skąd pomysł w ogóle na takie rzeczy?
O rany. <laughs> Czyli tak, kurtka jest z second handu z wzorcowni, sweter jest z H&M-a. <laughs> Getry są z supermarketu, podkolanówki są z Anglii, z Primarka. <laughs> I buty. I buty są chyba z Deichmanna. To nie są żadne supermarki. <laughs>